Znajdujemy się dzisiaj w biurze Microsoftu na konferencji FabCon Poland dwa tysiące dwadzieścia pięć. Mamy przyjemność przewodzić temu wydarzeniu jako Onex Group, partner specjalizujący się w zakresie Data and A I.
Ja podczas dzisiejszej sesji miałam okazję prezentować szereg zmian, które nastąpiły w ostatnim czasie w ramach e, platformy Fabric, głównie w odniesieniu do Power B I, ale było także wprowadzenie do Power B I e, Copilota, e, a więc tego, jak my możemy wspierać nasze modele semantyczne, aby lepiej rozmawiały z Power B I Copilotem i innymi narzędziami wspieranymi przez A I.
Ponad osiemdziesiąt procent liderów oczekuje, że w ciągu najbliższych dwunastu miesięcy agenci A I znajdą się jako nieodłączna część strategii. Dlatego poświęciliśmy uwagę zupełnie nowej funkcjonalności Fabric I Q, która buduje warstwę semantyczną ontologii na dane i dostarcza wyjaśnienie, co te dane dla przedsiębiorstwa znaczą i jakie cele my jako przedsiębiorstwo mamy przed sobą. Cieszymy się, że możemy tutaj być i zapraszamy na kolejne wydarzenia organizowane przez Microsoft i Onex Group. Do zobaczenia.